Dzień dobry, bardzo dziękuję, Doroto, za, za to powitanie i bardzo się cieszę, że, że możemy się spotkać i porozmawiać sobie o edukacji w takim, tak szerokim gronie. Mam nadzieję, że, że ta moja prezentacja będzie interesująca. Postarałem się, żeby, żeby tezy w niej zawarte nie były tak oczywiste. Także jeżeli pozwolicie, to już przejdę do prezentacji. <clears throat> No dobrze. Wszyscy sobie zdajemy sprawę z tego, że wszyscy tutaj obecni, albo większość z nas zdajemy sobie sprawę z tego, że nauka się nie kończy w szkole. To, to jest jeden z takich ważniejszych sloganów, które, które przez wszystkie programy edukacyjne, czy, czy przez wszystkie badania edukacyjne się przewija od wielu, wielu lat, czyli tak zwany lifelong learning, czy lifetime learning, jak, jak nie czasami mówią Amerykanie. Natomiast to, co to znaczy tak naprawdę, to, to, to na pewno to, że nauka nie zaczyna się w szkole i nie kończy się w szkole, dlatego że ona się zaczyna i kończy w głowie uczącego się. To jest, to jest taka bardzo doniosła obserwacja, dlatego że tylko dzięki tej obserwacji jesteśmy w stanie zastanowić się, jak efektywnie uczyć, w jaki sposób dawać uczącym się możliwość przyspieszania tego, tego procesu i zmieniania się wraz z tym procesem edukacji. Oczywiście mamy całą masę rozwiązań zaproponowanych. Jednym z tych rozwiązań jest, jest zintegrowany system kwalifikacji, który pozwala dostosowywać potrzeby rynku pracy do, do kwalifikacji zdobywanych przez, przez wszystkich, którzy, którzy chcą je zdobywać, niezależnie od tego, jak i gdzie osiągnęli kompetencje, które są potwierdzane. Natomiast na pewno w ostatnich latach mówi się bardzo dużo o nowoczesnych technologiach. Mamy cały, cały szereg, cały, cały koszyk nowych, nowoczesnych technologii, które obecnie są testowane albo wchodzą na, na stałe do naszego, do naszego życia. Mamy technologię blockchain, która jest uznawana za jeden z największych wynalazków w, w historii internetu. Ona jeszcze nie jest wykorzystywana tak powszechnie, jak, jakby można było się, jak można było oczekiwać, ale na pewno to, to wykorzystanie wzrośnie w najbliższych latach. I tutaj też pojawiają się blockchainy, na przykład blockchain Cardano, który wprowadza takie sposoby poświadczania umiejętności za pomocą specjalnego mechanizmu zdecentralizowanych poświadczeń. Mamy chmurę obliczeniową, która już teraz na, na co dzień nam towarzyszy, ponieważ wieszamy wszystkie dokumenty w sieci i możemy, możemy z tych, z tej chmury korzystać w najróżniejszy sposób, również edukacyjny, to jest bardzo, bardzo potrzebne. Mamy uczenie się maszynowe czy, czy sztuczną inteligencję. Mamy wreszcie wirtualne środowiska uczenia się, o których mówi się od dawna, a które polegają na tym, że, że jesteśmy, staramy się zasymulować w świecie wirtualnym, staramy się zasymulować klasę, czy zasymulować środowisko, w którym normalnie człowiek się uczy, czyli przenosimy to środowisko uczenia się takie szkolne czy uniwersyteckie do środowiska wirtualnego. Wszystko to staje się łatwiejsze, zwłaszcza w dzisiejszych czasach pandemii, kiedy zużywamy bardzo wiele, bardzo dużą ilość danych dzięki sieci komórkowej pięć G. Bez tego by na pewno ten postęp nie był tak szybki. No i mamy wreszcie metaverse, który teraz zaczyna, zaczyna być, być takim pojęciem technologicznym bardzo, bardzo istotnym, czyli przeniesienie w takim, przeniesienie do, do, do rzeczywistości wirtualnej w taki sposób, żebyśmy mogli doświadczać również rzeczy, które się tam dzieją w taki sposób, jak robimy to w normalnym życiu. To na pewno bardzo ciekawa technologia i na pewno, na pewno będzie można je wykorzystać do edukacji. Technologia, o której ja chciałbym więcej dzisiaj powiedzieć, to jest technologia Open Badges, czyli nowy standard poświadczania umiejętności, kompetencji, również kwalifikacji, który, który powstał w Stanach Zjednoczonych w dwa tysiące trzynastym roku, a który stał się powszechnym tego rodzajem, powszechną technologią do poświadczania umiejętności na całym świecie i którego, którym tym standardem zainteresował się również Instytut Badań Edukacyjnych i, i, i prowadzone są teraz prace nad wdrożeniem tego standardu do, do, w polskim systemie kwalifikacji. Można się zastanowić, czy, czy rzeczywiście jest tak, że ta, że ta nowe, nowe technologie czy nowoczesne technologie tak bardzo wpłyną na to, jak się będziemy uczyć. Otóż ja przed, przed tym spotkaniem kilka tygodni sp-, sprawdzałem różne wyniki badań i, i okazuje się, że, że, że nie w tym rzecz, żeby, żeby technologia była nowa. To nie, to nie o to chodzi w, w zwiększeniu efektywności te, e, uczenia się. E, dlatego, że mm, wszystkie badania pokazują, że niezależnie od tego, w jaki sposób jest podana, e, podana treść edukacyjna, to, to uczniowie czy uczący się zdobywają wiedzę dzięki, dzięki własne, własne, własnemu doświadczeniu. Także na pewno te technologie nie będą miały absurdalnie, nie będą miały absolutnie wielkiego znaczenia, jeżeli chodzi o, o zrewolucjonizowanie edukacji, natomiast na pewno będą bardzo pomagać w tym, w tym rozwoju. Na pewno nie, nie stanie się nic takiego, że jak, jak zupełne zrezygnowanie czy, czy z funkcji uczelni, czy z funkcji nauczyciela, dlatego że na pewno czy uczelnia, czy nauczyciel w szkole na pewno mają dużo, dużo więcej zadań w, w tym procesie edukacyjnym niż tylko przekazanie wiedzy. Natomiast czymś, co może zrewolucjonizować edukację, jest większa personalizacja treści edukacyjnych, dlatego że wszystkie badania wskazują na to, że jeżeli uczymy się tego, czego chcemy się uczyć, albo, albo tego, co, co jest nam potrzebne, to, to na pewno uczymy się efektywniej, uczymy się szybciej. Ta większa personalizacja wiąże się z nową, z nowym podejściem w edukacji, które się nazywa mikropoświadczenia, po angielsku microcredentials. To jest troszeczkę zmiana paradygmatu i spojrzenie na proces edukacyjny nieco szerzej niż patrzymy na niego, patrzyliśmy na niego do tej pory. Do tej pory skupialiśmy się na takim centralnym punkcie tego, tego wykresu, czyli na kompetencjach, czyli zastanawialiśmy się nad tym, czy ktoś zdobył kompetencje albo ich nie zdobył, czy je posiada, czy ich nie posiada. I wtedy potwierdzaliśmy je w postaci kwalifikacji. Natomiast microcredentials, jeżeli chodzi o poświadczanie umiejętności i kompetencji, rozszerza to, to zainteresowanie na etapy wcześniejsze, czyli na etapy wczesne etapy nauki, kiedy nie mamy jeszcze żadnych konkretnych kompetencji, które moglibyśmy pokazać na rynku pracy, ale mamy, mamy już na tyle rozwinięte zainteresowania albo skojarzenia, hobby, fakty, wydarzenia w swoim życiu, że pcha nas to, motywuje nas to do dalszej nauki, więc to jest na pewno bardzo ciekawe, ciekawe podejście i, i okazuje się, że, że nawet na tych najwcześniejszych momentach, w tych najwcześniejszych momentach nauki powinniśmy być zmotywowani, żeby, żeby móc uczyć się dalej. I I cały, cały, cała filozofia mikropoświadczeń polega na tym, żeby poświadczyć jak najmniejsze przydatne jednostki umiejętności. Oczywiście z, z drugiej strony również jesteśmy w stanie pokazać osiągnięcia najlepszych w, w swoim, w swojej dziedzinie, czego, czego też w systemach kwalifikacji nie, nie, nie robimy. Także to jest na pewno bardzo rewolucyjne podejście i ono się urzeczywistnia dzięki właśnie technologii Open Badges. Na czym, na czym polega w ogóle, co było u genezy tej technologii? Mianowicie Kilka takich obserwacji, że na przykład taka, że ludzie poświadczają to, co, to, co potrafią w sposób graficzny, czyli że od zawsze w naszym, w naszym życiu te grafiki ko-, ko-, kojarzyły się z jakąś, jakąś ukrytą treścią, więc zespoły, które tworzyły standard Open Badges, zdały sobie sprawę z tego, że to musi mieć graficzny symbol, bo, bo ludzie po prostu lubią takie symbole, bo łatwiej przekazać nimi konkretne treści. Również oczywiście to, co stoi za mikropoświadczeniami, czyli poświadczanie mniejszych, mniejszych treści, mniejszych porcji wiedzy, umiejętności, bo, bo dzięki temu łatwiej śledzić naszą ścieżkę kariery, łatwiej ją planować, łatwiej motywować się do dalszej nauki. Jak wygląda Open Badge? Jest to plik w formacie P N G albo S V G, w którym zakodowane są metadane, czyli to jest po prostu plik graficzny, który reprezentuje konkretną odznakę, a, na, a, w, a w niej w, za, za pomocą specjalnego oprogramowania jesteśmy w stanie pokazać, a, kto wydał tą odznakę, kto, kto ją otrzymał, dlatego że, że zawsze to jest jedna osoba konkretna, jaki jest opis tej odznaki i co ważne, jakie są kryteria jej przyznania. To jest, to jest bardzo, bardzo ważna kwestia, dlatego że do tych kryteriów dopasowane są dowody na to, w jaki sposób ta osoba te kryteria spełniła i to może być o tyle rewolucyjne, że jesteśmy w stanie bez bardzo głębokiej analizy kompetencji, czy, czy za pomocą próbek pracy, czy za pomocą specjal-, bardzo długich procesów rekrutacyjnych sprawdzić, czy osoba rzeczywiście posiada dane umiejętności, bo, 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 bo jak gdyby widzimy od razu dowody na to w tej odznace, jak ona spełniła te kryteria. Pokazuje nam tam swoje wirtualne portfolia, pokazuje tam nam, w jaki sposób wykonuje konkretne czynności w, w pracy, które, które ma poświadczone i tak dalej. Także na pewno, na pewno jest to format pojem-, bardzo pojemny i na pewno jest format, który w jakiś sposób rzuca wyzwanie współczesnym C V, ponieważ no, jest, jest to format bardziej w takiej, powiedzmy, C V dwa zero, tak? Jesteśmy w stanie pokazać więcej rzeczy, jesteśmy w stanie się skomunikować z tą, z tą treścią, sprawdzić ją, zobaczyć te, te dowody. Tak wyglądają odznaki w, w standardzie Open Badges. One są, jak Państwo widzą, one są w bardzo, bardzo różnych kolorach, bardzo różnych formach, bo, bo to jest na pewno też bardzo ważna część tej odznaki. Trzeba ją zainteresować, trzeba, trzeba pokazać w tej prostej formie, ale jednak bardzo, bardzo, bardzo takiej kolorowej, że, że, żeby, żeby zainteresować przyszłego użytkownika czy, czy pracodawcę tym, tym standardem. Widzimy tutaj odznaki Amazona, widzimy odznaki Siemensa, I B M-a czy, czy, czy Microsoftu. Bardzo wiele amerykańskich uczelni korzysta już z tego, z tego standardu. Na pewno ten standard jest już obecny w Europie, w kilku krajach i, i dzięki badaniom Instytutu Badań Edukacyjnych będzie również wkrótce dostępny w Polsce. Na czym polega siła Open Badges? Siła Open Badges polega na tym, że są one, jest to zaufanie oparte na dowodach, zaufanie do instytucji wydającej te, te odznaki, te, te poświadczenia cyfrowe, dlatego że najczęściej są to instytucje, które znają się na tym, co poświadczają. To jest bardzo ważne, żeby, żeby ta instytucja, która wydaje odznaki, miała jakąś pozycję na rynku, wtedy, wtedy ta odznaka jest bardziej wiarygodna. No i oczywiście to poparcie dowodami też jest niezwykle ważne, dlatego że jesteśmy w stanie sprawdzić, czy kryteria zostały spełnione w taki sposób, który nas satysfakcjonuje, więc to jest takie, taki powrót do tego, że to rekruter czy, czy osoba, która rekrutuje, może ocenić kompetencje osoby, która startuje do pracy, a nie musi się podpierać jedynie tylko tym, te, temu, co zostało napisane w rekomendacjach, co zostało napisane w C V, albo co jest napisane na, na dyplomie, na przykład ukończenia uczelni wyższej. Tak jak już Państwu wspominałem, w Instytucie Badań Edukacyjnych powstaje teraz system Odznaka Plus, czyli pierwszy system służący do wydawania, przechowywania i udostępniania cyfrowych poświadczeń. Jesteśmy teraz na, na etapie pilotowania tego systemu i na pewno za, za, w połowie przyszłego roku pokażemy raport, jak, jak ten system w konkretnych środowiskach się sprawdził i mamy nadzieję, że, że, że już, że już niedługo będzie on dostępny dla, dla większej rzeszy użytkowników. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję naszemu liderowi za wprowadzenie w technologiczny świat przyszłości i zaprezentowanie jednego z projektów, który jest realizowany w Instytucie Badań Edukacyjnych. Dziękuję bardzo.